Występują Maddie Hayes, David Addison, Agnes Di Pesto oraz Richard Addison. Ralf w porządku? Alice, wszystko gra? Ed, co zrobimy? Weźmy krzesła, usiądźmy i posłuchajmy. Mam przestać krzyczeć? Dobra, przestanę. Chociaż to nie ja krzyczę. Nie ja. Słyszysz Alice? Słychać cię w całym hrabstwie. Cześć, Ed. Cześć. Cześć, Trixie. Co? Nie widzicie, że się kłócimy? Nie przejmuj się. Obudziłeś Nortona i Trixie? Nie, szliśmy na przechadzkę. Mnie tak. Dlaczego się kłócicie? Chcesz wiedzieć dlaczego? No to powiem. Dlaczego się kłócimy? Nie wiem dlaczego. Kłócimy się? Bo zadałam Ci pytanie. Czy to przestępstwo? Mondrala. Czy to przestępstwo? Oh God, I'm question... Powiedz im jakie. Spytałam: right, Dokąd zmierza him, nasz związek? Rozumiecie? You chcę wiedzieć, zmierza pytać, dokąd zmierza There's nasz związek. Ma czelność pytać, dokąd zmierza nasz związek? Chcesz wiedzieć, dokąd zmierza nasz związek? Powiem ci: Na Księżyc. Be angry, be angry, Możesz się złościć, ale to ja tu to ja z tobą z ty. nie zostanę. Fixie, mogę iść do was? Jasne. Chwilę. Myślisz, że pozwolę ci tak odejść? Wejdziesz tam po moim trupie. Po twoim trupie nie mogę. Musiałabym podfrunąć. Chciałbym chociaż raz jej przyłożyć. Chyba masz problem. Żebyś wiedział. Dokąd zmierza ten związek? Co zapytanie? Wystarczy się rozejrzeć. Muzeum historii naturalnej. Ty masz fajny lokal. Ja świetną pracę i jest coraz lepiej. Może nie o to jej chodzi. A o co może jej chodzić? Może nie chodzi o sprawy materialne. Nie? Może ma myśli coś bardziej duchowego. Duchowego? Tak. W kanabach mawiamy, cicha woda nie zawsze brzegi rwie. Przestań. Musisz mi pomóc. Pyta, dokąd zmierza nasz związek, a ja nie wiem, co powiedzieć. Powiedz prawdę. Jak mam to zrobić, skoro nie wiem, jaka jest prawda i jak to zrobić? Pokażę ci. Ty jesteś sobą, a ja Ellis. To znaczy? Ty jesteś Ralph, a ja Ellis. Skończysz z tym wreszcie? Dobra. Ty jesteś Alice? Ja jestem sobą. Alice? Chyba wiem, dokąd zmierza nasz związek. Myślę, że do przodu. Lubię myśleć, że nasz związek to wielki autobus, a ja jestem kierowcą. Siadam z przodu i kieruję. Z przodu? Tak. A gdzie ja? Gdzie chcesz? Gdziekolwiek? Tak. Ty tam siedzisz, więc nikt więcej się nie zmieści. Alice by tak powiedziała. Wiesz, co to znaczy? Nie wściekaj się. Wiesz? Wynocha. Tylko nie mów o autobusie i kierowcy. Już nie wiem, co powiedzieć. Szaleję na jej punkcie. Nie widzisz? Cały dzień jeżdżę tam i z powrotem po Madison Avenue. Kobiety wsiadają i wysiadają, a ja myślę o niej. Czasem widzę, jak faceci traktują żony. I wiesz, co sobie mówię? Mówię sobie, że mam szczęście. Kiedy jest źle. Alice jest przy mnie. Kiedy jest dobrze, Alice jest przy mnie. Może nie uwierzysz, ale czasem jestem do niczego. Ty? Taka jest prawda. Nie wiem, co bym bez niej robił. Powiedz jej to. Co? To, co właśnie powiedziałeś, było piękne. Tutaj? Tak, ona chce to usłyszeć. Zawołaj ją. Yo, Trixie, Trixie, Trixie. przyślij tu Alice. I niech weźmie chusteczki. Zapomnij o autobusie i mów, co chce usłyszeć. Nie mogę jej wysłać. Jak to? Powiedz, że rozkazuję jej przyjść, bo chcę powiedzieć, że ją kocham. Powiedz, że to rozkaz. I tak nie przyjdzie. Odeszła. Co? Dokąd? Taksówka na lotnisko. Wyjeżdża, bo chce zrozumieć, dokąd zmierza jej związek.